Witam Cię, siemanko, z tej strony Damian. Znajduję się na kanale, na którym promuję zdrowy styl życia i robię to w sposób jak najbardziej sprawiedliwy, szczery. Też trenuję, buduję masę mięśniową, naturalnie działam, nie używam żadnych środków chemicznych, dopingujących. Przede wszystkim skupiam się na dbaniu o zdrowie, jak i o długowieczność. Także jeżeli taka tematyka Cię interesuje, zostaw kciuka do góry, a najlepiej subskrypcję z dzwoneczkiem, oglądaj materiały i też działaj. Poniekąd motywując się, jak i trochę tam wiedzy przyswajając z tych moich filmów. Tu macie przemianę, jaką zrobiłem w 2019 roku. Jest ona kontynuowana. Ostatnie, można powiedzieć, 2023, 2024, w tamtym 2024, 2025, no będzie bardzo dobry, uważam, za rok ten aktualny. Co jeszcze chciałem tu powiedzieć na początku, bo trochę zgubiłem kolejność, ale subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żebyście dostawali materiały. Jak się skończy luty, to się zacznie marzec, a jak się zacznie marzec, to zacznie się u mnie redukcja. I będę tą redukcję robił bez liczenia kalorii, intuicyjnie. Także zobaczycie, że to, co ja zrobiłem na początku z liczeniem kalorii, przyniosło mi efekty pozytywne. Nauczyłem się dzięki temu na przyszłość działać. Zaraz przejdziemy do zdjęć, zaraz będą pokazane zdjęcia z moimi śniadaniami. Ale jeszcze muszę powiedzieć, że to będzie prawdopodobnie szósty odcinek do śniadań i znajdziecie go w playliście przepisy i potrawy. Dlatego, że w tej playliście możecie znaleźć różne właśnie filmy. Możecie znaleźć potrawy odnośnie obiadów, śniadań, przekąsek, jak i przepisy na jakieś konkretne danie. Co tutaj bym Wam jeszcze chciał pokazać na samym początku? To zapraszam na mój kanał, tak? Jak klikniecie sobie w nazwę kanału Damian Walczak dw7, no to wyświetli Wam się zwiastun. Możecie oglądać sobie zwiastun. Jak będzie live, to będzie live. Możecie tu zostawić subskrypcję, tutaj wsparcie kanału, jak chcecie. Przechodzicie na zakładkę playlisty i tu macie różne właśnie wszystkie playlisty, które utworzyłem, które Wam pomagają. Nawet Fitatu poznaj i zmień swoją dietę. To jest takie wartościowa playlista. Tu była redukcja moja też, redukcja tłuszczu, odchudzanie 2024, także warto też oglądać, jak ktoś chce odchudzać. Jak macie pytania, możecie wpadać na live'y i to by było na tyle. No, zapraszam jeszcze, w opisie filmu macie link do listy produktów na Amazonie, które polecam. Z niektórych korzystam sam, niektóre polecam tak jakby w sposób zamienny, jakby któregoś nie było, abyście chcieli sobie też zamówić. Oczywiście dostanę jakieś tam procenty, jak zamówić, ale to Te pieniądze to takie nie będą duże, także bardziej chodzi o zdrowie, jak tam o mój zarobek. I teraz zaczynamy od pierwszego posiłku. Śniadanie. Warzywka. Swoim czasem robiłem właśnie tą sałatkę proteinową, której też przepis znajdziecie w tej playliście przepisy i potrawy. Do tego warto dorzucić sobie dwa jajeczka. Do tego warto dorzucić sobie surową cebulę. Cebuli surowej nie dodawałem do całej tej sałatki, bo by się ona szybciej popsuła. Surowy kalafior, tak samo można kalafior też sobie wkroić, tylko pamiętajcie, jak jecie owoce, to je myjcie dokładnie. Jak jecie surowe warzywa, to starajcie się je myć też bardzo dokładnie. I kolejna sprawa, kromeczka chleba może być. Najlepiej, żeby to był chleb pełnoziarnisty. Pełnoziarnisty, nie wieloziarnisty, pełnoziarnisty. Ciemny, może nawet jakiś znajdziecie z mąki żytniej, orkiszowej. No z tej pszennej jest najgorszy, ale jak zjecie kromeczkę chleba, posmarujecie go sobie może jeszcze awokadem, czy delikatnie masełkiem i zjecie do takiego posiłku kromeczkę chleba, też się nic nie stanie. Są nieraz takie osoby, że jak mnie pytały: Damian, ułożysz mi dietę, ale ja muszę jeść chleb. Ja mówię, ale co jest za problem z tym chlebem? Ty możesz jeść, tylko musisz wiedzieć ile, poznać. No. Tylko ja zawsze mówiłem, po co mam ci układać dietę? Jak ty możesz sam odrobić, wykonać tą pracę domową i później wiesz, co musisz pozmieniać. Tak jak ja to wykonałem. Ja wiem, nie każdy da radę, ale warto zacząć. A jak potrzebujecie pomocy, można do mnie się odezwać. Drugie śniadanie. Widzicie, jasny chlebek, ale jakieś tam ziarenka są, prawdopodobnie siemię lniane. Pewnie chleb żytni, twaróg chudy. No i warzywka, tak? Papryka, pomidorek, rzodkiewka, ogórek zielony. Co tam jeszcze leży? Nie rozpoznaję tego. Co to tu jest? Co to tu jest? Nie mam pojęcia, co to tam jest. No i dwa jajka. Jajka to powinny być takim priorytetem na śniadanie. Jedno, dwa jajeczka. Priorytet dla każdego, żeby jajko. I tak delikatnie, one żeby były na mięciutko, to żółtko, żeby było płynne. Wtedy jest najlepsze, najzdrowsze i najsmaczniejsze jak dla mnie. Taki pomysł na śniadanko. Nieważne, czy redukcja, czy masa. Ty musisz, jeżeli chcesz budować masę mięśniową, to ty musisz starać się jeść cały czas. Organizm już ci będzie kazał, kiedy masz jeść. Najgorzej jest dopuszczać do głodu w czasie budowania masy mięśniowej. Bo wtedy, jeżeli jesteśmy głodni, czujemy głód, a wykonujemy jakąś czynność, na przykład jesteśmy w pracy, no to organizm musi ściągnąć z czegoś energię, tak? No i będzie to wykonywał, wykorzystywał będzie do tego na samym początku prawdopodobnie tłuszcz i może nasze mięśnie, białko. Zależy, co będzie potrzebował. Ciężko tutaj powiedzieć, jak twój organizm będzie działał, tak? Ciężko jest tutaj powiedzieć. Na śniadanie płatki owsiane. Mogą być płatki owsiane. Nie kupujcie żadnych musli, tam nie kupujcie tego dziadostwa musli, które są gotowe mieszanki. To jest dziadostwo. Czytajcie te składy produktów. Jeżeli tam jest cukier, to nie bierzcie tego. Po co macie jeść cukier? Nie trzeba. Wystarczy, że jecie cukier z warzyw i owoców. Wystarczy tego cukru. Nie kupujcie żadnych musli, fit, nie fit, nieważne jakie są nazwy. To w ogóle nas nie interesuje. Kup sobie płatki owsiane, kup sobie płatki kukurydziane, żeby nie było z cukrem, kup sobie jakieś płatki orkiszowe, kup sobie, ja tu mam na przykład płatki orkiszowe, kilka rodzajów, tak? Bo tutaj jest jeden rodzaj, tu jest drugi rodzaj, cynamonowe, tu są czekoladowe, tu są zwykłego smaku, a tu są takie pełnoziarniste. Czyli 4 rodzaje jest płatków owsianych. Tam nie ma cukru. Do fajna wartość jest błonnika. Już tych parametrów z tabelki makroskładników nie pamiętam, to Wam nie podam, ale fajna wartość jest błonnika i białka. No wiadomo, węglowodanów jest najwięcej, ale bardzo mało jest cukru w tych węglowodanach i to jest ważne. Dorzuć sobie 10-20 gram orzechów włoskich, pestki dyni i taki miks robisz sobie sam. Zalewasz to mlekiem. Mleko możesz jeść, w mleku jeszcze możesz rozpuścić z 20-30 gram odżywki białkowej i też jest fajne, eleganckie śniadanko. Czy nawet posiłek po... No bardziej to by był posiłek przed treningiem, bo tak dużo węglowodanów, nie? Ale nawet po treningu też może być. Ja to tak nie skupiam się nad tym przed treningiem, po treningiem. Ważne, żeby każdy posiłek był jak najzdrowszy. To jest dla mnie najważniejsze. Kolejny pomysł na śniadanie, można powiedzieć to samo. Swego czasu był taki moment, że jadłem często tą sałatkę proteinową, dlatego ona tu jest zrobiona. Tu jest ciecierzyca, w niej pestki dyni, czerwona fasolka, pomidory, twaróg. To białe wszystko to jest twaróg. Tam masa twarogu szła. Cebula pokrojona, burak czerwony, no i dwa jajeczka. No co tutaj? Czy dieta jest ciężka? Nie.
Dieta musi być też systematycznością, powtarzalnością, wtedy jest dla nas najlepsza. I ciało najlepiej ją wykorzystuje. No kolejny, no to samo. No powiedzą, no cały czas to samo pokazuje, nie to samo, tylko te same właśnie produkty. Tutaj chyba jeszcze, nie, tutaj jest takie żółte, ja myślałem, że może to gdzieś jajka są, jajecznica, ale to jest takie żółte, bo ten twaróg zrobił się żółty z kurkumy, bo tu dosypywałem kurkumy. O, tu jest awokado. Co tutaj jeszcze chciałem powiedzieć? A, marchewka jest też starta i wrzucona. No mega, mega, mega. Pyszne, aż mi ślinka leci, aż mi ślinka ścieknie. No, dawno nie jadłem. Teraz znowu. Sałatka, tak samo, ta sama sałatka, tylko że tu jest szpinak. Nie ma miksu tych sałat, tylko jest szpinak. Też awokado, dwa jajka i tutaj jest pierś z kurczaka i mięso z uda indyka. Taki miks. I to jest wszystko też duszone na wodzie. Nie przypalane na żadnych olejach. Nawet na tych olejach zdrowych ja nie robię. Tylko duszę sobie wszystko na wodzie. Przyprawię i się dusi. Jak już woda odparuje, to wtedy ja sobie to kończę i przerzucam na talerz i mam pyszne jedzonko. Także takie śniadanie można jeść. Kolejne śniadanko. Znowu sałatka proteinowa. Ja jak sobie robiłem tej sałatki proteinowej, to ona mi na 3 dni starczała nawet. Coś tam żonka podjadła. Nie za dużo. Czyli nie była zła. Czyli smakowała. Ale tak to ja sobie jadłem. Cebulka oczywiście i dwa jajeczka. Tu takie inne śniadanko, tak? Jakaś tam mięsko widzę jest, może jakaś szynka, nie wiem. Takie inne śniadanko, jajecznica, cebulka też na pewno jest, bo jak jajka, jak jajecznica, to na pewno cebula. Burak czerwony, kalafior surowy, rzodkiewka, no i 3 kolory papryki. Tutaj jest taka bułeczka. Lubię takie bułki pełnoziarniste, one są, tylko często ich też nie jem, jak mam być z wami szczerym. I najgorsze co jest, to jest dużo powierzchni spalonej, przypieczonej. Te przypieczone, czy to mięso, czy to pieczywo, to są glikotoksyny. Nie wiem, jak to odnośnie warzyw jest, jak robimy na grillu warzywa, też się przypalają, czy też te glikotoksyny tam są zawarte. To są takie glikotoksyny szkodliwe dla nas. Jakby ktoś chciał więcej wiedzieć, no to może sobie też to poszukać, o co tam dokładnie w tych glikotoksynach chodzi, żeby bardziej zadbać o zdrowie. No i kolejne śniadanko. Szybkie śniadanko. Sałatka zielona, śniadanko na redukcji, można powiedzieć, typowo na redukcji. Zielona sałata, pomidorki, Ogórek zielony, czerwona papryka, rzodkiewka, awokado, kromeczka chleba z takim serkiem odtłuszczonym, taki można powiedzieć to serek topiony, coś takiego, a to w Niemczech to się nazywa Frischkäse, no. Taki świeży jakby serek, o, taki świeży serek, odtłuszczony, dużo białka, on tam chyba 12 gram w 100 gramach, 12 gram białka w 100 gramach produktu. No i tu przekreśliłem, że te orzeszki ziemne to nie należą do śniadania. Jako na przekąskę mogą być, ale orzeszki są no takie podstępne, bo nam dobrze smakują, jeszcze jak są słone, ktoś lubi, no to można dużo kalorii przyswoić. Dlatego jak ktoś ma dobrą, mocną wolę, no to mogą sobie tak leżeć na widoku. Jak ktoś bardzo w stanie jest zjeść dużo, no to najlepiej chować, żeby oczy nie widziały. Ja to swojego doświadczenia też wiem. Jak coś nieraz jest w schowku schowane, ja nie widzę, to nie zjem. Ale nieraz jak mam taką świadomość, że to tam jest, to przychodzi taka myśl wieczorem, przychodzi taki zły duszek i mówi, ty, tam jest, nie? Idź sobie weź, zjedz. No nie, no co będziesz sobie odmawiał, no idź zjedz. Jak zjesz, to nie będzie, to nie będziesz jadł, nie? I takie myśli głupie, no. Nieraz się uda wygrać z tym duszkiem i nie zjem, a nieraz nie. Teraz tu będę omawiał to śniadanko, a wy w tym czasie możecie patrzeć na to zdjęcie i co zobaczycie, że tutaj jest negatywnego, niezdrowego z dzisiejszych czasów, można powiedzieć teraźniejszych, najgorsze. Co może być tu najgorsze? I możecie zatrzymać film i napisać, zobaczymy, czy trafiliście. Później zresztą jak będziecie dalej oglądać, to ja wam powiem. I tak, burak czerwony, pomidorki, precel, przypalany, bo przypalany. Ja mówię, od czasu do czasu, jak ktoś zdrowy zje takie rzeczy, jak na przykład jakieś słodycze, jak jakiś precel, coś niezdrowego, to się nic nie stanie. No najważniejsze jest, żeby to nie było w twoim podstawowym menu. Żebyś ty takie coś zjadł, nie wiem, raz na tydzień, na 2 tygodnie, raz na miesiąc. To jest super wtedy. Ale nie ma obiadu. To nie znaczy raz na tydzień i się objadasz, tylko no jest, zdarzy się, gdzieś zjesz, tak? Jesteś w mieście, to zjesz coś tam, tak? Ale nie codziennie, że sobie pojedziesz gdzieś tam na zakupy, no zdarzy się zjesz jakiegoś loda, tak? Bo jest lato, pojechałeś, nie wiem, do miasta na spacerek, pospacerować, czy rodzinnie, no zjecie lody, tak? Pójdziesz na kawę, kupisz sobie kawałek ciasta, no zdarzy się, no jest tak. Ktoś może oglądać moje filmy i później zobaczy mnie gdzieś tam, ja sobie siedzę, nie wiem, z żonką, z córeczką, pijemy kawkę, jemy po pączku, bo jest tłusty czwartek, albo mieliśmy ochotę do kawki sobie zjeść pączka i ktoś powie, ty patrz, na YouTubie tak nagrywa, nie? A tutaj patrz, jak je, jak ludzi oszukuje.
Nawet jakbym nie pokazywał, nie mówił, nie był taki szczery, to ja to odbieram tak, że ja nie pokazuję wam wszystkiego, żeby o wasze zdrowie zadbać. Tak to jest. Nie okłamuję was w taki sposób, że mam z tego jakąś korzyść majątkową, finansową, jakąś inną, tylko po prostu nie powiem wszystkiego takiego niedobrego, aczkolwiek ja mówię, co miałoby wam zaszkodzić, bo ja wiem, ile ja mogę, a ty możesz nie wiedzieć, ty możesz przesadzać i myślisz, że dobrze będziesz robić, bo Damian mówi, że można i wtedy możesz źle robić. No i teraz przyszedł czas, jak już to wszystko mówiłem, oczywiście kiełbasa biała też jest niezdrowa, też wyjątek, że się je, jakiś tam wyjątek, ale co tutaj jest niezdrowe? No Raffaello. Słodycze to jest bardzo wielki minus naszych czasów. Alkohol tak samo. I papierosy. Wszystko powinni zlikwidować. I tyle. Ludzie mogliby mniej jeść, ale zdrowiej. Więcej zapłacić za to jedzenie, ale zdrowsze. I by było dobrze. Ale teraz się nie liczy zdrowie, teraz się liczy pieniądz. Trzeba pchać, ładować wszystkiego, wymyślać dużo produktów różnosmakowych, żeby smakowało jednego drugim zagryzać i popijać, i żeby człowiek był szczęśliwy, bo się najadł, napchał, jest zapełniony. A że później będzie się źle czuł, chorował, no to jego sprawa, mógł się nie objadać, nie? No, ty jesteś winny. To, że jest w sklepie, niech se jest. Ty jesteś winny, bo kupujesz i jesz. Dlatego mówię, jak ktoś ma problem ze słodyczami, nie kupujesz i nie jesz. W domu nie masz, nie spożyjesz. Dobrze, na dzisiaj to tyle. Kolejny odcinek ze śniadań zakończony. Kolejne będą też nowe zdjęcia, już bardziej będę dochodził do tych teraźniejszych śniadań, obiadów, czy też przekąsek. Także zostaw kciuka, no zostaw kciuka do góry albo na dół, jak się podobało lub nie. Zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, to jest najważniejsze. Zostaw komentarz po sobie, udostępnij znajomym. No i zaglądnijcie do opisu, jak i do przypiętego komentarza. Tam macie link, przede wszystkim najważniejszy, do wszystkich moich playlist. Reszta z innych linków też możecie skorzystać. Jaki uczynek z tego zrobicie, to zrobicie. Dziękuję za oglądanie, za poświęcony czas. Życzę Wam dużo szczęścia i zdrowia. Pamiętajcie, trenujcie ciężko, ale bezpiecznie. Odżywiajcie się zdrowo i dbajcie o regenerację. To wszystko musi być dograne na tip-top. Nie da się, ale powinniśmy się starać. Trzymajcie się, pozdrawiam. Hej.